Dzień dobry. Beata Krudkopad-Szaturska, a to jest program motywator kropka p l. Witam Państwa, witam Ciebie, Agnieszko. Dzisiaj rozmawiam z Agnieszką Satalecką, psychologiem, nauczycielką, pedagogiem, podróżniczką, założycielką, właścicielką, pomysłodawczynią pięknej szkoły Akademii Rosenberga, szkoły podstawowej w Łoziskach. Ale zanim porozmawiam z Tobą, Agnieszka, o szkole, to chciałabym porozmawiać chwilę o Tobie. My poznałyśmy się kilka lat temu podczas pięknej podróży po Gruzji, więc wiem, że jesteś miłośniczką podróży, ale mnie fascynuje inny element Twojej osobowości. Jeśli pozwolisz, chciałabym dwa zdania zamienić z Tobą na temat podkultur młodzieżowych. Ja w liceum byłam punkiem. Nie mogło być inaczej, ponieważ kończyłam to samo liceum, co Robert Brylewski. I to, co mnie przyciągnęło do ciebie, kiedy zobaczyłam cię po raz pierwszy, to twoje dredy. Czy to wiąże się z jakąś historią, z jakąś podkulturą, to jest celowe, to jest przypadek, to jest tylko estetyka, czy właśnie byłaś albo nadal jesteś związana z jakąś podkulturą młodzieżową?
Okej, fajnie, dziękuję za to pytanie, ponieważ moje dredy wzbudzają zarówno zachwyt, jak i um, czasem um, lekką odrazę, ponieważ jestem nauczycielem i dyrektorem szkoły podstawowej. Czasami bywam w, w takich ośrodkach, gdzie zbierają się dyrektorzy. No i to jest wyzwanie, zarówno, zarówno moje dredy, jak i, i, i mój tatuaż piękny, którego kocham. I nie, nie wiąże się to z żadną, żadną kulturą. Jest to element estetyczny, jest to też element poszukiwania samej siebie.
Mhm.
Taki kawałek mojego życia, który pokazuje, że jestem ważna sama dla siebie, że, że nie chciałabym, żebyśmy byli wszyscy oceniani przez wygląd, a jeszcze głębiej, kiedy zajrzymy do tego elementu, żebyśmy w ogóle próbowali rezygnować z ocen.
Mhm. Mhm. Mhm.
I oczywiście wiąże się to z moją, z moją pasją, z moją wiedzą, którą zdobywam do dziś, z takim elementem neurocepcji bezpieczeństwa i neurocepcji niebezpieczeństwa, tak?
Mhm.
Czyli my możemy mieć w swoim układzie nerwowym zapisany taki nieświadomy przekaz, kawałek, że jeśli ktoś jest wytatuowany, no to jest przestępcą na przykład.
Mhm. Tak, to prawda. I, i chciałabym pociągnąć ten wątek, jeśli pozwolisz, ponieważ estetyka jest bardzo głęboko wpisana w naszą pozycję społeczną.
Mhm. Mhm.
Ja od trzydziestu lat jestem w biznesie i mój wizerunek się zmienił. Zawsze marzyłam o takich tatuażach marokańskich, maoryskich, wiesz, na dłoniach czy na twarzy nawet, ale to kompletnie się nie wpisuje w wizerunek bizneswoman.
Mm.
Jak ja byłam w liceum i zostałam punkiem, to, to, to były lata osiemdziesiąte i w Warszawie ten punk, ten warszawski punk wpisywał się, jeśli chodzi o estetykę, w estetykę Andy Warhola. Trochę inaczej było z tym punkiem gdańskim. On był taki rzeczywiście surowy, z, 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 z glanami, tak? Taki wizerunek, który dzisiaj nam się kojarzy. Ty pracujesz jako dyrektor w dredach.
Mhm.
No właśnie. Powiedziałaś, że to spotyka się z jakimś odium, z, z odrzuceniem a, i masz tutaj problem z ocenianiem. Ja bardzo dobrze wiem, o czym mówisz. A jak na to reagują dzieci w szkole?
Mhm, mhm, mhm.
Czy pytają cię o to, dlaczego pani ma takie dredy? Albo rodzice? Czy mają jakieś wątpliwości, żeby oddać dzieci osobie, która wygląda inaczej niż typowa nauczycielka? Jak to jest?
Dzieci są zaciekawione, zainteresowane, dotykają. Czasami w swoich grupach teatralnych, kiedy odgrywają różne nasze role szkolne, e, przyczepiają sobie takie e, robione na różowo.
Mhm.
E, dzieci e, też ułożyły piosenkę na mój temat, Różowa nasza dyrektor, więc one e, śpiewają e, tak o, o, o moim sercu, o moim wyglądzie z takim, z takim ciepłem i z takim przyjęciem.
Świetnie. To po prostu piękne.
Myślę, że, że rodzice nie mają z tym, z tym większego kłopotu.
Mhm.
No raczej środowisko <clears throat> tradycjonalistów i środowisko właśnie wrażliwe na, wrażliwe na opinie. W naszej kulturze jest bardzo zakorzeniona kultura wstydu.
To prawda.
Więc żeby się odwstydzać, potrzebujemy, zresztą dlaczego się odwstydzać, tak? Ponieważ wstyd jest bardzo, bardzo neurologiczną reakcją organizmu polegającą na ogromnym wyrzucie kortyzolu.
Mhm.
Więc to nam nie służy, prawda? My możemy mieć chwilę zastanowienia czy refleksji, Dlaczego coś we mnie jest takiego, coś się dzieje we mnie, że, że, że ja się wstydzę, prawda? No wstyd jest, wstyd jest reakcją posttraumatyczną, więc uleczenie tego wstydu daje naprawdę nam duże możliwości bycia sobą i realizacji siebie w życiu.
Mhm.
Życie mamy jedno, nie, nie potrzebujemy.
Jak myślisz, jak myślisz, wstyd wpływa na poczucie własnej wartości?
Ogromnie.
Ogromnie, prawda? Osoby, które są wychowywane w poczuciu wstydu, mają potem problem z tym poczuciem własnej wartości.
Ogromnie. Ogromnie. Poczucie własnej wartości. Nasza kultura narzuca nam takie lewopółkulowe patrzenie na własną wartość, że jesteśmy tyle warci, ile przyniesiemy łupów do domu, prawda?
Mhm.
<laughs> A to już nie jest ten czas, prawda?
Atawizmy. <laughs>
My, my jesteśmy stworzeni do cieszenia się życiem. Jesteśmy stworzeni do relacji, do różnorodności, do wymiany, do czucia się wartością samą w sobie.
Mhm.
Życie jest wartością, więc, więc my przychodząc na świat z samego faktu, że żyjemy, wnosimy do, do, tak wartość do, do życia, do społeczności, do wiosek, w których żyjemy.
To prawda.
I jeśli nie potwierdza tego nasz pierwotny system, w którym się dorastamy, wzrastamy, no, no to mamy troszeczkę kłopotów, tak? I, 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 i później całe nasze życie jest udowadnianiem um, albo wycofywaniem się, że to są takie reakcje, no, których nasz organizm nie lubi.
Dokładnie. To prawda. Agnieszka, dużo mówisz o relacjach. Bardzo się cieszę, ponieważ dla mnie relacje też są bardzo ważne i to właśnie z powodu wymierania relacji i dzisiaj bardzo kruchych relacji założyłam Europejskie Centrum Zapobiegania Wypaleniu Zawodowemu. Nasze badania pokazują, że relacje mają ogromny wpływ na wytworzenie się właśnie tego syndromu. Oczywiście to nie jest jedyny powód, ale jeden z wielu. W jaki sposób wy w waszej szkole, ty w twojej szkole, wśród nauczycieli dbasz o relacje, no i tym samym też o, o wypalenie zawodowe, tak?
Mhm.
Znaczy w sensie oczywiście zapobiegania wypaleniu, a nie tworzenia wypalenia.
Mhm. No tak, relacje dzisiaj to też jest takie, takie słowo klucz, a ja trochę idę głębiej, bo tak jak powiedziałam, jestem fascynatką neurobiologii interpersonalnej, czyli zagłębiam się w pozapsychologiczne również aspekty tych mechanizmów, o czym są relacje, o czym jest bliskość, o czym jest odrzucenie, o czym jest wstyd właśnie i tak dalej, jak to w nas ląduje, jak to w nas mieszka.
Mhm. Mhm.
Czy, czy, czy mamy wobec tego zdrowie, czy, czy go tracimy, w jaki sposób. To, to, to cała złożoność wewnętrznego świata mnie fascynuje.
Mhm.
Jako że z pierwszego wykształcenia jestem chemikiem i biologiem, więc z zamiłowania psychologiem, więc ja te, te aspekty łączę i łączę kropki w tym, w taki sposób, kim jesteśmy.
Rozumiem. Mhm.
I, i te relacje, tak jak powiedziałaś, Beatko, rzeczywiście bezpieczna więź, czyli bezpieczne przywiązanie, czyli relacje, w których jesteśmy wartością, w których mamy zaufanie, w których mamy bezpieczeństwo, w których możemy popełniać błędy.
Mhm. Można się tego nauczyć?
Absolutnie tak. Nabyta bezpieczna więź jest możliwa, jeśli, jeśli nie dostaliśmy tego w, w tych pierwotnych więziach, w naszym pierwotnym systemie, możemy się tego nauczyć w, w bezpiecznej relacji terapeutycznej, takiej relacji, w której terapeuta pomaga nam, czy, czy, czy nasz lider, czy, czy, czy ktoś, kto jest nam bliski i bezpieczny.
Mhm. A można to mieć, można to mieć w sobie bez terapeuty?
Mhm.
Ja pamiętam naszą wędrówkę po Kaukazie i e, było tam mnóstwo ciepła.
Mhm.
Jesteś bardzo ciepłą osobą.
Mhm.
E, dajesz ludziom poczucie bezpieczeństwa. E, no to była niezapomniana przygoda.
Mhm.
Ale też właśnie pytanie, czy to koniecznie trzeba przechodzić terapię, czy, czy można po prostu mieć w sobie e, takie ciepło, czy może to są jakieś specjalne wartości, którymi ty się kierujesz, które powodują, że no właśnie ciepło, wartości to jest obok siebie, czy, czy daleko od siebie?
Mhm. Jeśli się urodzimy w, w bezpiecznych więziach, możemy to, ten, ten styl po prostu już nieść w życie.
Mhm. Mhm.
Jednocześnie badania pokazują, jak wielu z nas, nie pamiętam procent, nasz, odsetka nas, którzy, którzy dorastamy w mieszanych więziach, w pozabezpiecznych więziach, potrzebujemy rezonującego świadka naszych przeżyć, tego, co nas spotyka w życiu, czyli bliskiej osoby, troszczącej się o nas.
Mhm. Mhm.
I żeby nie mylić troski z martwieniem się.
Mhm.
To są zupełnie dwa, dwie różne, dwie różne opcje, dwie różne jakości, a w naszej kulturze często mylimy, tak?
To prawda, zupełnie.
Martwienie się, zamartwianie, popadanie w jakieś martwą materię, tak? A troska, troska jest połączona z zaufaniem, z bezpieczeństwem, z ciekawością drugiego człowieka i, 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 i można się jej nauczyć, tak, można się jej nauczyć, niekoniecznie od terapeuty, oczywiście, że tak, można się jej nauczyć od innych bezpiecznych ssaków.
Mhm. Mhm. Od innych bezpiecznych ssaków. Rozwiń to proszę, bo to jest fascynująca myśl.
No jesteśmy, jesteśmy ssakami, więc potrzebujemy towarzyszenia i troski, żebyśmy się rozwijali w pełni, prawda? I jeśli nasze osoby matkujące bądź opiekunowie są zagubieni w tej trosce i bardziej się zamartwiają, tak?
Mhm.
Bardziej się troskają, bardziej się obawiają, czy tam jest jakiś element lęku o nas, no to w nas, to, to, to w nas ta troska się nie urodzi.
Mhm. Mhm.
Tak, my potrzebujemy się jej nauczyć, czyli ją odnaleźć z powrotem, bo my mamy jako ludzie dostęp do tej troski ssaczej, prawda? Bo my z założenia jesteśmy właśnie takimi, um, takimi elementami, tak, że, że my potrzebujemy się stać ludźmi w relacji z drugim człowiekiem.
Habituacja, tak. Psycholog. Tak.
I w jakich, w jakich relacjach się uczymy być ludźmi, no to determinuje, jakimi ludźmi się stajemy. Więc y, trochę moje placówki, trochę nawet bardzo są nastawione na, na, na pracę z dorosłymi, po to, żeby ci dorośli y, adekwatnie reagowali na, na aspekty dziecięcej ekspresji, stawania się ludźmi, na, y, na to, kim są, czego potrzebują, o co wołają, o co proszą swoim zachowaniem.
Mhm. Mhm.
Czy...
Czyli ty jako dyrektor szkoły bardziej może nawet pracujesz z rodzicami niż z dziećmi. To fascynujący temat, na pewno zaproszę cię do kolejnej rozmowy. Ale chciałabym jeszcze chwilę, bo yy, wiesz, ja bardzo lubię te podkultury młodzieżowe. Uważam, że to jest doskonałe miejsce socjalizacji, bez której nie ma zdrowego obywatela społecznego. No to tak brzmi może trochę zimno, ale tak naprawdę jest. Oczywiście trzeba patrzeć, bo w podkulturach no, bywają i narkotyki, i różne zachowania, których nie chcemy, ale generalnie nic złego z człowiekiem się nie dzieje w procesie socjalizacji. On po prostu zdobywa różnego rodzaju doświadczenia. Dzisiaj mam wrażenie, ten proces socjalizacji jest mocno okrojony. Trochę przez nadmiernie opiekuńczych rodziców, trochę przez rozbudowane media, trochę przez zachłyśnięcie się sztuczną inteligencją. Jak ty sobie radzisz z, z tym fragmentem rzeczywistości w swojej szkole?
Ja nie, nie, nie widzę tego, tych <clears throat> dążeń do przebywania w, w jakichś podgrupkach, tak, czy ewentualnie społecznościach, mniejszych społecznościach jako zagrożenia.
Mhm.
Widzę tam i patrzę na te aspekty jako na wyraz pięknych potrzeb.
Mhm.
I jeśli w ogóle będziemy patrzeć na, na ludzi, na siebie z miejsca potrzeb, tak?
No pięknie.
Zakładając, że wszystko, co człowiek robi, mówi, myśli, bądź nie robi, nie mówi, prawda, jest wynikiem potrzeb jednakich nam wszystkim ludziom.
Mhm.
My się w tym w ogóle nie różnimy.
Mhm.
My wszyscy, tyle ile miliardów ludzi na ziemi, tyle mamy podstawowych potrzeb jednakich. Różnimi, różnimy się tylko strategiami ich zaspokajania, więc jeśli patrzę na, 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 na ludzi z, te, z tego miejsca, ja nigdzie nie widzę zagrożenia.
Dokładnie. Dokładnie. Mhm.
No, pomijając pewne pewne aspekty kulturowe, gdzie, gdzie czuję mały wpływ, prawda, bo, bo to, co się dzieje teraz w Polsce, czy no, no też widzę tam piękne potrzeby i jednocześnie e, takie moje marzenie, żeby mieć tam więcej wpływu jako mediator na przykład, prawda?
Tak. Mhm.
E, więc, e, więc mam nadzieję, że, że będziemy, gdzieś mamy już te tutaj takie mm, narzędzia, mamy też wiedzę, jako my psychologowie, tak, czy mediatorzy, żeby wejść w te kultury polityczne i, i trochę tam pomediować, bo my wszyscy chcemy tego samego.
Wszyscy chcą być szczęśliwi.
Wszyscy chcą być szczęśliwi i jednocześnie, jednocześnie jeśli tak bardzo, bardzo reaktywnie do tego dążymy w jakiś taki bardzo traumatyczny sposób, bardzo reaktywny, bardzo niesłużący otoczeniu, to, no to tam jest zawsze jakiś znak zapytania, co ten człowiek przeżył, że on idzie tak po, po prostu ta, po takiej bandzie i
Mhm.
ale jednocześnie to nie są bezpieczne strategie dla, tak, więc
Mhm. No, my tego nie będziemy nigdy wiedzieć, co przeżyła dana osoba, która zachowuje się w taki, a nie inny sposób. Pewnie też trochę to nie jest nasza rola i zadanie.
mm,
Ważne, żeby działać w tych obszarach, na które mamy wpływ, czyli no właśnie, ty masz ogromny wpływ na kształtowanie młodych ludzi. Dosłownie jeszcze jedno zdanie na temat estetyki, bo estetyka jest formą wyrażania siebie. Moim zdaniem bardzo ekspresyjną i bardzo ważną w etapie kształtowania się osobowości człowieka. Zablokowanie tego jest zablokowaniem jego możliwości wyrażania się, to budzi frustrację, to budzi zachowania agresywne. Ja osobiście uważam, że lepiej dać człowiekowi wyrażać się poprzez jego estetykę. Co ty myślisz na ten temat?
absolutnie tak, absolutnie tak.
Absolutnie tak.
Nasza, nasze stawanie się, tak, nasza seksualność jest aspektem ludzkim, absolutnie.
Mhm.
I jeśli wyrażamy swoje bycie, swoją osobowość poprzez, e, poprzez tak, nasz ubiór, na, nasz wygląd, to, to absolutnie chcemy też coś powiedzieć, albo nawet to się dzieje pozaświadomie, prawda?
Tak.
Więc e, pamiętam taką sytuację e, w szkole, kiedy przyszedł młody nauczyciel jeszcze z nami nie współpracując, e, i ja mam taką zasadę, że, e, że, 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 że patrzę, tak, przyglądam się i później sobie trochę pracujemy na, na żywym e, organizmie.
Mhm.
No i przyszedł do mnie i mówi, jak oni mnie nie szanują. <clears throat> Co takiego robią? No ktoś, któryś tam chłopiec ma cały czas założony kaptur. Tak ja mówię, no i co ci ten kaptur robi?
Mhm.
No bo on mnie nie szanuje.
I zaczyna się jakaś, e, jakaś praca. A co to dla ciebie szacunek? Nie? Okazuje się, że to są przyklejone przekonania, nie mające nic wspólnego z szacunkiem.
Ja to, ja to wiem, bo ja prowadzę bardzo dużo szkoleń e, dla lekarzy, e, takich szkoleń właśnie dotyczących relacji między lekarzem a pacjentem i wiem, co obie strony, no a zwłaszcza lekarze, bo z nimi prowadzę szkolenia, mówią o szacunku i w jaki sposób odbierają bycie szanowanym lub niebycie szanowanym.
Mhm. Mhm. Mhm.
Ale to jest temat na zupełnie inną, wielką rozmowę i mam nadzieję, że być może my też kiedyś usiądziemy do takiej rozmowy. To, co powiedziałaś, jest bardzo piękne. Wartości, którymi się kierujesz, są bardzo piękne. Dajesz mnóstwo ciepła. Agnieszka, ja za tę część bardzo serdecznie Ci dziękuję. To wielka przyjemność gościć Cię w studio, w naszym programie Motywator. Na koniec, gdybym poprosiła Cię o jakąś sentencję albo wskazówkę krótką do zapamiętania dla słuchaczy, co Cię motywuje?
Mhm.
Gdybym poprosiła Cię, daj komuś taki motywator, hasło, to co byś powiedziała?
Mhm. Życie masz jedno.
Mhm.
Życie masz jedno i to, w jaki sposób życie będzie się w tobie manifestować, w jaki sposób wnosisz je do świata, to będzie twoja wygrana albo przegrana.
Mhm.
To będzie twoje szczęście albo e, twoje, mm, albo twoje <laughs> nieszczęście. Mamy wpływ.
Mamy wpływ.
Zaglądajmy e, w siebie. W siebie. My mamy wpływ, mamy moc. Jeśli nam się coś nie udaje, próbujmy zmieniać.
Mhm.
Próbujmy zmieniać.
Bardzo pięknie ujęte.
Nie tkwijmy w pąku.
Dokładnie. Mamy wpływ.
Pąk potrzebuje warunków do rozwoju, tak?
Mhm.
Rozwój jest nieunikniony.
Super.
Rozkwit potrzebuje warunków. Rozkwit potrzebuje warunków.
To prawda.
Stwarzajmy je, mamy wpływ.
Fantastycznie. Bardzo serdecznie Ci dziękuję za rozmowę. Pozdrawiam gorąco.
Dziękuję bardzo.